Witajcie kochani! Zrobimy sobie dzisiaj miks mediową okładkę do własnoręcznie zszytego notesu czy journalu, to już zależy od Was. Okładka będzie z efektem patyny i wykorzystamy do tego farby z Pentartu. Wszystkie materiały, które będą wykorzystane w dzisiejszym filmie, będą oczywiście w opisie całego filmu. Jeśli nie wiecie, jak zszyć swój własny dziennik czy notes, to oczywiście u góry pojawi się informacja, gdzie możecie taką instrukcję znaleźć. I jeżeli chcecie wpierw sobie zszyć taki dziennik, to oczywiście odsyłam Was do tego filmu wcześniejszego i wtedy będziecie mogli wrócić tutaj i zrobić sobie okładkę. Natomiast jeżeli nie chcecie iść aż tak daleko w swojej twórczości, chcecie po prostu tylko i wyłącznie zmediować sobie okładkę, to oczywiście wystarczy zeszyt w twardej oprawie, bo on będzie się nadawał najbardziej. Wystarczy go po prostu rozebrać, w takim sensie, żeby oddzielić okładkę od wkładu i po prostu rozłożyć sobie okładkę w taki sposób, jak ja tutaj mam swoją rozłożoną i możemy zacząć mediowanie. Moja okładka obklejona jest szarym papierem i tutaj nakładam już kompozycję z różnych tekturek, które były <laughs> w mojej szufladzie. Kompozycję oczywiście możecie sobie przygotować inną, z materiałów, które Wy posiadacie. Ja natomiast chciałam, żeby pomimo tego, że będzie to efekt patyny, <laughs> czyli taki troszeczkę jakby bardziej morski klimat, który wiecie, że uwielbiam, to chciałam, żeby była ta okładka też trochę w klimatach Halloweenu. Jak wiecie, ja tworzyłam taki halloweenowy ala wpis w właśnie morskich klimatach, który mi się bardzo podobał i uznałam, że tą okładkę też bym chciała stworzyć w podobnym klimacie, dlatego postanowiłam wykorzystać i wypróbować te nowe farby od Pentartu, by taką tutaj okładkę zrobić. Wykorzystuję tekturki, dlatego też, że nie chciałam, żeby ta moja okładka była zbyt mocno wypukła. Chciałabym, żeby ten mój dziennik był bardziej praktyczny, aniżeli tylko ładnie wyglądał. Dlatego też uznałam, że tekturki sprawdzą się tutaj idealnie, ponieważ one nie, nie są zbyt grube, nie stanowią aż takiej wypukłości na tej mojej okładce. Owszem, dodaję tutaj jeden wycisk z masy, ale ten wycisk nie jest na tyle gruby, żeby później przeszkadzał w użytkowaniu całego dziennika. Przynajmniej tak mi się wydaje. Kiedy odwracałam okładkę do góry nogami, to wydawało mi się, że będzie to całkiem, całkiem dobra grubość i nie będzie to w niczym przeszkadzało. Jak widzicie, mam tutaj z boku serwetkę, w zasadzie resztki serwetki, bo to te środki z pod serwetką z obrazkami. Ja to sobie zostawiam, żeby właśnie móc wykorzystać w takich mediowych pracach. Dlaczego ja to robię? A to dlatego, że chciałabym, żeby to wszystko, co do tej pory nałożyłam na tą moją okładkę, było jakby zakryte, żeby było troszeczkę mocniej mm, przyklejone do tej mojej okładki, żeby nie było takiej sytuacji, że osoba, która będzie taki dziennik czy notes użytkowała, miała problem z odłamywaniem się poszczególnych elementów, z kruszeniem się niektórych elementów. Dlatego postanowiłam właśnie nałożyć tutaj serwetkę, która ma być po prostu zabezpieczeniem całej tej mojej pracy, ponieważ to jest dosyć cieniutki materiał. To też on nie będzie stanowił jakiegoś, jakiejś blokady przed tymi wszystkimi drobnymi rzeczami, które się na tej okładce pojawiły. Będzie w zasadzie takim uzupełnieniem, bo poza tym, że zabezpieczy mi te wszystkie tekturki, które mogą z czasem się rozwarstwić, to jeszcze dodatkowo będą po prostu ładnym tłem, taką dodatkową teksturą na tej mojej okładce i na tym mi zależało, dlatego że chciałam, żeby nie tylko z przodu było ciekawie, ale także, żeby tył tej mojej okładki był interesujący, więc postanowiłam, że właśnie serwetka nada taki ciekawy kształt. Gdybyśmy używali na przykład samych brązów, to można by było za pomocą takiej właśnie serwetki uzyskać efekt taki skórzany. A, ale my dzisiaj <laughs> zajmiemy się patyną i to na niej się skupimy. Ja tutaj nie nagrywałam całości przyklejania tej serwetki, ponieważ uznałam, że rozumiecie, o co chodzi. Chodzi po prostu o to, żeby nałożyć serwetkę w każdym miejscu na naszej okładce. To nie musi być dokładne, to nie musi być idealne. Chodzi o to, żeby powstała ciekawa struktura. I tutaj od wewnętrznej strony ja też to robię. Dlatego też polecam Wam rozłożyć sobie taki notes na części, bo łatwiej, zdecydowa-, zdecydowanie łatwiej po prostu z taką mm, formą się pracuje, kiedy macie wszystko rozłożone na płasko, a później po prostu tylko sobie wkład dokleicie z powrotem do Waszej okładki. Także wydaje mi się, że to jest po prostu wygodniejsza forma. No i jak widzicie, mam wszystko pokryte moją serwetką i po wysuszeniu nakładam przez maskę pastę strukturalną. Moja pasta jest błyszcząca po wyschnięciu, natomiast to tutaj totalnie nie ma znaczenia, ponieważ na to będziemy nakładać taką ilość różnych farb, że ja wzięłam po prostu to, co miałam i Wy te też tak możecie do tego podejść. Weźcie po prostu pastę, jaka Wam została. Ja rzadko wykorzystuję tak naprawdę tą pastę Celowo, <laughs> ponieważ no, ona jest błyszcząca, a jak wiecie, ja jednak zdecydowanie wolę mat. Natomiast jeżeli wiem, że taka pasta zostanie pokryta, to po prostu nakładam to, co mam. Dlatego tą pastę zazwyczaj wykorzystuję właśnie wtedy, kiedy wiem, że i tak nie będzie widać tego błysku. Kiedy już mam nałożoną tą e, pastę przez maskę, postanowiłam dołożyć jeszcze troszeczkę pasty takiej z grudkami, żeby nadała dodatkowej struktury na tej mojej okładce, choć później w takim <laughs> efekcie końcowym tych grudek aż tak bardzo nie będzie widać. No ale stwierdziłam, że, że nie chcę, żeby ta pasta gdzieś tam sobie leżała, wysychała, więc skorzystam po prostu z tego, <laughs> co mam. Więc suszę to oczywiście tak samo, nie nakładałam tego zbyt dużo, bo przecież nie o to chodzi. No i tutaj już widzicie, że mam pokrytą tą moją okładkę czarnym gesso. Wy możecie oczywiście wykorzystać białe. Ja stwierdziłam, że z czarnym będzie to ciekawiej wyglądało. E, oczywiście nakładania gesso Wam nie nagrywałam, nie pokazywałam, bo to jest oczywiste, że po prostu czarne gesso musicie nałożyć na całość zewnętrznie, wewnętrznie i od tego dopiero tak naprawdę zaczyna się cała zabawa, bo już mamy przygotowaną okładkę do dalszego tworzenia. Ponieważ na tych naszych farbach efektu patyny od Pentartu napisane było, żeby zacząć od właśnie tej złotej farby, która była do zestawu dołączona. Tak więc ja tak <laughs> zaczęłam. Zaczęłam właśnie od nałożenia tej, tej złotej farby, ale jak widzicie, nie nakładałam jej tak bardzo równo, równomiernie, bo chciałam, żeby właśnie to czarne gesso jednak też wybijało się spod spodu. Także tutaj widzicie te czarne smugi i o to mi chodziło. No i oczywiście złotym też jedziemy w środku. I choć później, kiedy będziemy łączyć wkład z okładką, to może tego wnętrza nie będzie aż tak widać, ale jednak uważam, że to uzupełni po prostu cały nasz dziennik, że to jest zrobione wszystko w pełni od A do Z, dlatego ja środki oczywiście też będę tutaj malować farbami, żeby wszystko było ładne i spójne. Poza tym taką okładkę tak naprawdę możecie też wykorzystać później do czegoś innego. Wcale to nie musi być dziennik, możecie go sobie po prostu wykleić w środku papierem i wykorzystać jako, jako, jako po prostu okładkę do czegoś innego. No ale wróćmy tutaj do nakładania naszych farb. Ja poszłam tutaj w takim schemacie, że zaczęłam od najciemniejszej farby do najjaśniejszej. W zestawie jest pięć tych farb, łącznie ze złotą.
I stwierdziłam, że będę po prostu szła od tej najciemniejszej do najjaśniejszej, żeby uzyskać właśnie taki ciekawy efekt tej patyny. Kiedy nakładamy ten niebieski kolor, on się wydaje bardzo intensywny, ale po wyschnięciu, zresztą co już teraz widzicie na ekranie, on robi się taki ciemny, um, przytłumiony, więc nie przestraszcie się tego bardzo intensywnego koloru niebieskiego, bo on po prostu ciemnieje z, z czasem, z, w momencie, kiedy, kiedy już wyschnie, ten kolor jest zdecydowanie inny. Ale to właśnie stanowi, że zestaw ten, który tutaj mamy, ten efekt jednak tworzy ciekawy, może nie tak intensywny jak, jak w przypadku farb od Primy, bo, bo w przypadku Primy jednak ten efekt patyny jest dużo jaśniejszy, ale powiem Wam, że ten też mi się bardzo podoba i myślę, że się bardzo polubimy z tymi farbami. Tutaj dodaję już drugi kolor, ten już jest taki bardziej zielonkawy i też jak widzicie, jak się go nakłada, wydaje się dosyć intensywny i taki mm, mocno jakby rzucający się w oczy, natomiast on również podczas wysychania troszeczkę zblednie, troszeczkę będzie mniej intensywny i będzie fajnie wyglądało. A chciałam, żeby na tej mojej okładce ta struktura, którą nakładam, wyglądała jak zacieki. I myślę, że mi się to udało. Myślę, że to właśnie tak wygląda, jakby ten mój dziennik leżał gdzieś w jakimś takim miejscu wilgotnym, w którym właśnie może gdzieś, nie wiem, skapywała woda, może ciekło po tej księdze i stworzyły się właśnie takie zacieki. Kolejna farba już jest znowu jaśniejsza i jak widzicie, tutaj już zaczęłam ją troszeczkę bardziej tapować i bardziej rozcierać suchym pędzelkiem. Generalnie wszystkie te farby nakładam suchym pędzlem, ponieważ chcę, żeby one jednak się bardziej jakby rozsmarowywały, a nie chodziło mi o to, żeby po prostu, wiecie, nakładać je tak normalnie jak każdą inną farbę akrylową, bo tutaj trzeba powiedzieć, to są farby akrylowe, tylko one są specjalnie kolorystycznie dopasowane do tego, żeby uzyskać właśnie ten efekt patyny. I tak jak odwróciłam tutaj teraz tą okładkę, to tak sobie myślę, że, mm, że całkiem fajnie byłoby wykorzystać po prostu tylko i wyłącznie trzy te pierwsze kolory, które, które zrobiły, które wykorzystałam, czyli złoty i ten niebieski ciemny i taki zielonkawy, bo to też daje ciekawy efekt, już nawet bez tego rozjaśniacza, którym jest właśnie ten tutaj zielonkawy, jasny kolor.
Ale oczywiście chciałam wykorzystać te farby w całości. Chciałam um, sprawdzić, jak to będzie wyglądało, jak nałożę je wszystkie. E, I, i, i dlatego jakby dalej szłam w tym e, tworzeniu. E, I tu z przodu też oczywiście ten jasny kolor nakładam, ale tutaj już jest to taki bardziej mm, delikatne e, nakładanie tego koloru, już takie właśnie bardziej hmm, tym suchym pędzelkiem jakby takie muskanie tych wypukłych elementów, bo nie chciałam, żeby właśnie tego było za dużo. Chciałam, żeby był widać też te kolory, które nałożyłam wcześniej, dlatego tutaj po prostu ten pędzelek musi być mocno suchy i taki delikatnie po prostu takimi mus- muśnięciami nakładam ten kolor. Ponieważ uznałam, że brakuje mi jeszcze tutaj czegoś jaśniejszego, wzięłam taki wosk z Stamperii, to jest biały wosk vintage, i stwierdziłam, że, że to się może tutaj fajnie sprawdzić. A ponieważ nie miałam jeszcze wcześniej okazji, żeby korzystać właśnie z tego tutaj wosku, to stwierdziłam, że to jest idealny czas na to, żeby, żeby jednak zobaczyć, jak on się sprawdza, jak go nakładać. I jak widzicie, nakładałam troszeczkę na palec, w zasadzie na rękę i rozsmarowuję wtedy sobie na tej mojej pracy. Może nie widać tego tutaj jakoś bardzo dużo, ale przecież nie o to chodziło. Mi chodziło o to, żeby były gdzieś tam jakieś takie refleksy i żeby to po prostu łączyło się z całą tą moją pracą. I w zasadzie całkiem, całkiem fajnie się pracowało z tym, z tym dodatkowym elementem i myślę, że się fajnie to ze sobą połączyło. No ale ponieważ zaczęliśmy od złotego, to stwierdziłam też, że złoty wosk od Primy będzie tutaj uzupełnieniem i będę w stanie wyciągnąć jakby te mm, elementy wypukłe, te właśnie napisy spod maski e, i troszeczkę tekturki e, za pomocą właśnie tego wosku. Jego też nie nakładam jakoś bardzo dużo, bo nie o to chodzi, tylko chciałam, żeby gdzieś tam spod tego złota, który jest na samym początku, też na wierzchu wybijał się ten kolor złoty, więc wykorzystałam ten wosk. Ponieważ chcę, żeby mój dziennik się zamykał na gumkę, zresztą pewnie wiecie, zauważyliście, że większość moich notesów, journali jest zamykanych na gumkę, ponieważ ja uważam, że to jest fantastyczne rozwiązanie, zwłaszcza jeżeli nie wiemy, co do końca w takim dzienniku będziemy tworzyć. Możemy doklejać wtedy mnóstwo różnych rzeczy i gumka nam po prostu ten dziennik będzie trzymała w jednej całości, w ryzach. Dlatego ja za każdym razem staram się wykorzystać gumkę, jakąkolwiek bym nie miała, która będzie mi po prostu pasować kolorystycznie do mojej pracy. Zresztą później zobaczycie, że ja e, tą gumkę sobie mm, później pomaluję, no bo czemu by nie, żeby ją, żeby była bardziej praktyczna, bardziej spójna z tą moją pracą. Dlatego to oczywiście będzie później. Tutaj wybrałam sobie zbyt małe nity, dlatego tutaj widzicie, że, że wybieram kolejne, bo muszą być niestety większe, bo mam zbyt grubą okładkę, żeby takie maleństwa przeszły. No i tutaj montuję to moje zapięcie. Z jednej strony zrobię je odwrotnie, <laughs> nie w tą stronę, co miałam zrobić, ale to też absolutnie nie, nie przeszkadza, dlatego że to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby to było praktyczne, żeby dało się po prostu taki dziennik później wykorzystać i zamknąć, a to, że akurat zrobiłam, założyłam gumkę nie z tej strony, zapięłam ją nie z tej strony, nie przeszkadza, bo, bo nadal działa tak, jak powinna, więc tym się totalnie <laughs> nie przejmuję. No i jest zapięcie, bardzo proste do zrobienia, bardzo praktyczne. Ja w zasadzie w każdym swoim dzienniku staram się właśnie takie zapięcie robić. Tutaj za pomocą żel medium takiego mm, całkiem dobrego z Amsterdamu przyklejam tą gumkę, żeby ona się mi nie przesuwała i żeby nie była zbyt mocno wypukła, kiedy będę doklejać mój wkład. Także tutaj jest przygotowana okładka i tu mamy wkład. Ja zszyłam swój wkład z papierów od Pauliny i teraz mogę po prostu go wkleić w moją okładkę. Kiedy Wy macie swój wkład od zeszytu, to pamiętajcie, że dobrze jest wkleić sobie właśnie jakąś wyklejkę, to co tutaj mam jako pierwsze, pokazywałam, to wnętrze jest takie granatowe, żeby sobie przykleić, żeby móc mieć skrzydełka, dzięki którym wkleicie po prostu okładkę do grzbietu, do tego waszego wkładu. Jeżeli nie wiecie do końca, o czym mówię, to oczywiście odsyłam Was do innego filmu, w którym pokazuję, jak stworzyć okładkę, w którym pokazuję, jak później połączyć wkład z okładką. Jeżeli nie jesteście pewni tego, o czym mówię, to oczywiście tam jest wszystko dokładnie pokazane. Także je, pokażę się Wam oczywiście to u góry ekranu. No ale tutaj, jak widzicie, po prostu wykorzystuję klej introligatorski i wklejam jedno w drugie, żeby mi się to ładnie trzymało i żeby ta praca no, była spójna. Papiery, które wybrałam do, do tego dziennika, e, też są w takich kolorach niebieskości, zielenkawości. E, specjalnie dobrałam takie kolory do efektu patyny, żeby cała ta praca była po prostu spójna. E, I mam nadzieję, że mi się to udało. Także doklejam sobie wszystko. Porządnie trzeba wszystko zaprasować.
właśnie kością doprasować, sprawdzić, czy się wszystko dobrze dokleiło, co zaraz też będę robić, dlatego że w, w jednym miejscu jakby klej nie do końca mi złapał. Tutaj wykorzystuję sobie wykałaczki takie do grilla, żeby w miejscu właśnie przy grzbiecie mocniej się udało połączyć po prostu papier z, ze sobą. Chciałam klamerkami zapiąć, ale mam za małe klamerki, ale to nic, tak czy siak się to skleiło. No i tutaj będę właśnie dokładać odrobinę kleju, bo w pewnym miejscu tutaj od góry jakby nie załapał mi klej, dlatego muszę go dosmarować. Także zawsze sprawdzajcie, czy Wam się wszystko dobrze przykleiło. Możecie sobie przycisnąć czymś ciężkim i, i wtedy będzie idealnie. E, także środek tutaj tego mojego dziennika też chciałam, no jakby może nie tyle co uzupełnić, co żeby był spójny z zewnętrzem, <laughs> więc też nakładam farby akrylowe od Pentartu i też tworzę taki delikatny efekt patyny w środku i myślę, że to spowoduje, że, że ta praca będzie bardziej spójna, troszeczkę oczywiście złota, bo jak żeby inaczej też musi być. Także dzięki temu wydaje mi się, że, że ta praca jest ciekawsza, a tą moją wyklejkę wcześniej też potuszowałam czarnym tuszem, oksydem, żeby było widać, że nie jest to nowe, że jest to bardziej postarzony element i też dlatego stwierdziłam, że ta farba tutaj będzie się fajnie sprawdzać, że to będzie takie uzupełnienie całości i cała ta praca będzie po prostu ciekawie wyglądała. No i tutaj widzicie, że też nakładam te moje farby na moją gumkę. Może nie będzie ta gumka mm, jakoś idealnie pokryta, ale chcę, żeby troszeczkę ten czarny był przytłumiony, żeby to mm, było bardziej spójne, pasowało po prostu do, do całej tej mojej pracy i myślę, że, że nawet całkiem fajnie to wygląda. Jeszcze też wosku oczywiście nałożę, żeby, żeby uzupełnić kolorystykę i myślę, że, że będzie to fajnie pasowało i wygląda według mnie całkiem dobrze. Dajcie znać, co Wy o tym myślicie. Jeśli ten film do tej pory był dla Was pomocny, to oczywiście dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, bo oczywiście jest to bardzo dla mnie ważne. A ponieważ Gosia nie mogła zostawić pracy bez błyskotek, to stwierdziła, że doda jeszcze troszeczkę brokatu, płatków takich od Tima Holtza, żeby było coś dodatkowo, coś ciekawego na, na tej pracy. Więc no, jak widzicie, jest brokat, ale oczywiście ja go trochę rozsmaruję, żeby to nie było takie, takie mega place, które tutaj po prostu nie pasują i je później po wyschnięciu nakremuję moim złotym woskiem, żeby też były spójne z resztą pracy.
I myślę, że mi się to udało, że te elementy dodatkowo tutaj mm, są ciekawe po prostu. Myślałam o jakichś kropeczkach, o jakichś takich, wiecie, mega błyszczących elementach, ale stwierdziłam, że jednak mm, zrobię to bardziej przytłumione i myślę, że, że całkiem fajnie to wygląda. Ostatnie muśnięcia woskiem i przygotujemy tą naszą okładkę do zabezpieczenia, ponieważ chcę, żeby te wszystkie elementy, które na okładce są, dobrze się trzymały i wykorzystuję do tego lakier w sprayu, który po wyschnięciu będzie matowy. Nie chcę, żeby ten brokat gdzieś tam później nam odpadał i chcę, żeby ta okładka była po prostu praktyczna, żeby każdy mógł z niej korzystać, żeby nic się nie łamało, nie brudziło, żeby po prostu ładnie wyglądało. Myślę, że te farby, które zresztą widzicie teraz na ekranie od Pentartu, będą w częstym użyciu, dlatego że bardzo dobrze mi się z nimi pracowało i osobiście je polecam, bo nie dość, że dają bardzo ładny kolor, to też bardzo łatwo się z nimi pracuje, a ponieważ jest to farba akrylowa, to nie będzie takiego problemu z wysychaniem, jak w przypadku wszelkiego rodzaju past, które gdzieś tam są na rynku, także wydaje mi się, że można je swobodnie polecać każdemu, kto lubi właśnie tworzyć efekt patyny, a wiecie, że takie kolory są jak najbardziej w moim klimacie i dlatego z całą pewnością będę częściej z tego korzystać. Dajcie mi znać, czy Wy je kiedyś używaliście, czy jesteście z nich zadowoleni, czy jednak coś Wam w tych farbach nie pasuje. Jestem bardzo ciekawa Waszej opinii. Jeśli chcecie zobaczyć inne metody ozdabiania okładki, to film, który pojawi się na ekranie, będzie specjalnie dla Was, więc spotkajmy się tam. <laughs> Trzymajcie się, pa!